Hejka widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Teraz mam wszystko przygotowane, popatrzcie, widzicie? Wszystko mam przygotowane. Więc teraz zaczynamy pierwsze robić. Pierwsze będzie takie serduszko. Zrobimy takie serduszko z pasemkami jakimiś, zobaczcie. Widzicie to? Chyba tak. Zrobimy sobie takie pasemka i to można spotkać w Tedi. Widzicie? Takie zdrapki są za jedyne 5 zł, więc tanio. I widzimy się, jak już to zrobię. Jestem już po przerwie. Teraz możemy Wam pokazać te dwa wisiorki. Więc warto jest takie naszyjniczki sobie kupić, zdrapać i jeszcze Wam zostaną. Zostaną Wam 4, więc warto jest. Więc pa pa!